Vectra pełna rozrywki, pełna sportowych emocji z Canal Plus Online i Eleven Sports w pakiecie z internetem za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Zamów pod sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden lub na vectra kropka p l.
W Centrum S M w Bornym Sulinowie są różnego rodzaju rehabilitacje. Można je wyróżnić na oddziale dziennym ogólnoustrojowym, fizjoterapię, fizykoterapię, terapię psychologiczną, ale to, z czego jesteśmy bardzo dumni i o czym informujemy i mówimy, to jest pewnego rodzaju aktywność naszych pacjentów na różnych poziomach sprawności. I tu specjalnie mówię o sprawności, a nie o pełnosprawności, bo to jest różny poziom sprawności. Również turnieje różnego rodzaju sportowe, jak turniej tenisa stołowego, czy też widoczny tutaj turniej w catchballu. Każda sprawność jest pożądana i ona działa i również i terapeutycznie, psychologicznie, jak i po prostu na sam organizm, a przede wszystkim emocje, które, zdrowe emocje, które występują podczas tego turnieju, są nagrody, mnóstwo świetnej zabawy. Przez cały rok robimy takie turnieje, teleturnieje, różne aktywności, żeby ta społeczność mogła funkcjonować, świetnie realizować się. Święta związane, takie typowe, wielkanocne, bożonarodzeniowe, wigilijne, które są i stworzą taką swoją społeczność, ale też i między innymi Andrzejki, różnego rodzaju tradycje, nawet halloweenowe, czy też e, ostatnio, które była u nas e, Noc Świętojańska, czy Święto Kupały. Wszystko to się odbywa u nas pod różną rywalizacją i daje to, co najcenniejsze u nas w Centrum Rehabilitacji S M w Bornym Sulinowie, mnóstwo satysfakcji, emocji i świetnej, świetnej zabawy, uśmiechu na co dzień, bo naszych chorych to jest bardzo ważne.
Równie ważne jak terapia lekowa w stwardnieniu rozsianym jest również rehabilitacja. Ale u nas pacjenci nie, nie są objęci tylko kompleksową rehabilitacją, ale również szeroko pojętymi działaniami rekreacyjno-ruchowymi, a także spotkaniami edukacyjnymi, naukowymi. To wszystko, co jest ważne, żeby pacjent nie czuł się sam, nie czuł się odizolowany, jak to często bywa, jeśli chodzi o osoby chore na stwardnienie rozsiane, które często są zamykane w domach i nie mogą na co dzień korzystać, aktywnie brać udziału w życiu społecznym. W Centrum Rehabilitacji S M, w zależności od tego, jaką mamy porę roku, odbywają się cykliczne wydarzenia, takie jak na przykład bal karnawałowy, gdzie pacjenci wszyscy się przebierają w różne stroje, jest zabawa, muzyka, są tańce, konkursy. Również odbywają się andrzejki, wróżby. To wszystko jest tak zorganizowane, że pacjenci mogą razem ze sobą przebywać, cieszyć się życiem. Latem organizujemy grille. Tak jak Państwo widzą, za nami mecz catchball aktualnie się odbywa. W zeszłym tygodniu był turniej tenisa stołowego. Bardzo ciekawym aspektem są zajęcia, tak jak wspomniałam, edukacyjne, na przykład na temat profilaktyki zakażeń układu moczowego lub też takie wykłady historyczne prowadzone na temat historii Bornego Sulinowa. Do nas przyjeżdżają pacjenci z całej Polski, także przybliżenie historii, bardzo ciekawej historii Bornego Sulinowa, to również jest takie wydarzenie, które przyciąga wielu naszych pacjentów. Sale są pełne i, i każdy chce dowiedzieć się tych wszystkich ciekawych informacji o Bornym Sulinowie.
Tu słychać i widać, że ci ludzie reagują bardzo żywiołowo na to, co wokół nich się dzieje.
Tak, pomimo choroby, osoby chore na stwardnienie rozsiane naprawdę tutaj przynajmniej u nas e, korzystają z życia, cieszą się tym życiem. E, też stwarzamy im takie warunki, żeby mogli jak najwięcej e, korzystać z takich e, czynności, których na co dzień nie są e, dla nich dostępne. Tutaj osoby, które poruszają się na wózkach, mogą swobodnie wyjechać na świeże powietrze, skorzystać z pięknej pogody. A tak jak mówiłam, no nie każdy blok ma windę i mogą tak sobie swobodnie e, wyjeżdżać, a tutaj no, mogą korzystać właściwie ze wszystkiego.
W Centrum Rehabilitacji S M w Bornym Sulinowie dużo jest e, takich zajęć dodatkowych, rekreacyjnych, e, takich aktywizujących, gdzie ludzie mogą realizować swoje pasje, e, troszkę pójść w inną stronę, jeśli chodzi o, e, nie wiem, swoje życie, nie tylko choroba to życie.
No właśnie, choroba jest bardzo ciężka, bardzo trudna do przezwyciężenia. Porusza się pan na wózku. Czy ten wózek nie stanowi przeszkody w tym, w tej rehabilitacji?
E, wózek nie stanowi absolutnie przeszkody w rehabilitacji, a bardziej wpływa na, e, nie wiem, realizację, realizację pasji i, e, i swoich planów życiowych.
Co pan tu realizuje?
Realizuję to, że e, kręcę filmy, e, bo mam swój kanał.
Bratnia dusza.
Tak, tak. E, mam swój kanał na wszystkich możliwych mediach społecznościowych. E, no i angażuję chorych do tego, żeby e, troszkę pozytywniej popatrzyli na swoją przyszłość.
Na pewno komentuje pan takie wydarzenia.
Zdecydowanie komentuję.
I jakie to są komentarze? Niech pan zdradzi.
No, w zależności od atrakcyjności wydarzenia. Tutaj w centrum y, dzieją się tylko fajne rzeczy, także e, komentował będę w pozytywny sposób.
Jak długo pan tu przebywa? Czy pierwszy raz, czy już kolejny?
Nie, przyjeżdżam tutaj już od wielu lat. Y, jestem enty raz, że tak powiem.
Czy ta rehabilitacja panu pomaga?
Tak, zdecydowanie pomaga. E, łatwiej się funkcjonuje, kiedy się wróci e, do domu, bo tak naprawdę efekty rehabilitacji e, jakby docierają do nas w momencie, kiedy stąd wyjeżdżamy.
Mówi się, że tu się ładuje akumulatory. Na długo, na jak długo to naładowanie starcza?
Generalnie w moim przypadku starcza to na pięć miesięcy, bo przyjeżdżam tutaj dwa razy w roku.
I to jest chyba najlepsze świadectwo jakości świadczonych tu usług.
Tak, zdecydowanie. To jest mój drugi dom. Uwielbiam tu przyjeżdżać i to jest moje miejsce na świecie.
Lasy są dobrem wszystkich Polaków i są otwarte dla wszystkich. Lasy Państwowe podejmują aktualnie ważne kroki usystematyzowania problemu lasu wokół dużych miast i tych terenów, wobec których wyrażane są oczekiwania zmniejszenia pozyskania drewna, rozwoju infrastruktury rekreacyjnej i turystycznej czy organizacji imprez masowych. Leśnicy z Nadleśnictwa Karnieszewice już zaczynają wprowadzać w życie nowe zasady.
Gospodarujemy wokół miasta Koszalin. Nie jest to duże miasto, około sto tysięcy mieszkańców, niemniej jak dodamy około dwa i pół miliona samych turystów, którzy rokrocznie przyjeżdżają do Mielna, e, mamy już świadomość, że bardzo dużo osób odwiedza te tereny, a co za tym idzie, również chętnie korzysta z lasu, bo e, jak pokazują badania, bardzo e, dużo Polaków po prostu kocha las, kocha e, przyrodę, chodzić na grzyby, e, zwiedzać takie lokalne miejsca, perełki. Aby wyjść naprzeciw właśnie społeczeństwu, oczekiwaniom ludziom, staramy się jeszcze bardziej pogłębić tą komunikację, tą współpracę.
Według wytycznych z Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych leśnicy będą między innymi powoływać specjalne fora współpracy z lokalną społecznością i samorządowcami, po to, by lepiej poznać oczekiwania i wsłuchiwać się w głosy mieszkańców.
Działania zaczynają się od podstawowej sprawy, czyli bezpieczeństwa, dbania o bezpieczeństwo wzdłuż szlaków komunikacyjnych, wzdłuż dróg.
Lasy Państwowe kontrolują drzewostany wzdłuż dróg publicznych, dróg udostępnionych do ruchu, miejsc postoju pojazdu oraz miejsc turystycznych pod kątem bezpieczeństwa. Pierwsza kontrola dokonywana jest przez leśniczego i podleśniczego. Drzewa kontrolowane zaznaczane są numerem oraz X-em. Drugi etap są to, jest to kontrol przez inżynierów nadzoru. Oni sprawdzają poprawność wytypowanych drzew do ewentualnego usunięcia lub te drzewa, które są przeznaczane do kontrolowania w dalszym czasie.
Przykład dębu, który monitorujemy. Zaczynają zachodzić w nim pewne zmiany. Zgnilizna się pojawiła, objawy grzybowe. Obserwujemy takie drzewa, absolutnie ich nie wycinamy. Pewnie za jakiś czas, za, ja nie mówię za pięć, za dziesięć lat, może za dwadzieścia lat przyjdzie moment, że trzeba będzie to drzewo usunąć. Na dzień dzisiejszy go nie ruszamy. Cały czas jest pod ciągłą obser-, pod ciągłą obserwacją.
Z niego zostało osuniętych kilka suchych gałęzi, które zwisały bezpośrednio nad ścieżką, którą przemieszczają się ludzie, w celu, aby ludzi nie zranić. Dokonując corocznej oceny ryzyka zagrożenia drzew przy drogach, przy ścieżkach turystycznych, opisujemy je, żeby stwierdzić, czy stwarzają realne zagrożenie dla turystów i pieszych. Akurat konkretnie ta sztuka jest oznakowana po to, żeby można było ją dalej obserwować. Jest ona silnie wychylona w kierunku ścieżki, którą uczęszcza bardzo dużo ludzi i w zasadzie po bardziej niewiejącym wietrze podchodzę do niej i obserwuję, czy coś złego się dzieje.
Leśnicy z Nadleśnictwa Karnieszewice prowadzą także kampanię informującą, gdzie i kiedy będą prowadzone prace gospodarcze w lesie. Między innymi w tym celu została stworzona specjalna aplikacja.
Nadleśnictwo Karnieszewice przygotowało interaktywną mapę za pomocą aplikacji ArcGIS Online. Mapa zostanie umieszczona na stronach internetowych Nadleśnictwa. Na mapie interaktywnej mieszkańcy będą mogli zobaczyć, gdzie aktualnie wykonywane są zabiegi gospodarcze. Oprócz zabiegów gospodarczych będzie można również uzyskać informację, na czym dany zabieg gospodarczy będzie polegał.
Lasy na obszarach zurbanizowanych to nie są przyszłe parki podmiejskie ani rezerwaty przyrody, które znacznie ograniczają możliwości rekreacyjne. Będą one nadal zagospodarowywane, ale najistotniejsze jest stworzenie dobrej i bezpiecznej infrastruktury dla osób odwiedzających te tereny, na przykład tworzenie ścieżek edukacyjnych.
Znajdujemy się przy ścieżce edukacyjnej Góra Chełmska. Ścieżka ta jest zlokalizowana w pobliżu dużego miasta, miasta Koszalin. Dlatego też e, natężenie ruchu turystycznego tutaj jest bardzo duże. E, Dzięki, dlatego Nadleśnictwo Karnieszewice posiada bogatą infrastrukturę turystyczną, w skład której wchodzą różnego rodzaju szlaki turystyczne, ścieżki edukacyjne, a także miejsca postoju pojazdów. Miejsca takie są regularnie monitorowane, sprawdzane, aby drzewa, które zostały uszkodzone bądź przez wiatr, bądź przez szkodniki leśne, były na bieżąco usuwane. Bezpieczeństwo osób przebywających w lesie jest najważniejsze.
Bezpieczeństwo osób przebywających w lesie jest najważniejsze, ale nie mniej ważna jest edukacja ekologiczna, do której leśnicy z Nadleśnictwa Karnieszewice przywiązują ogromną wagę, a mają się czym pochwalić.
Mamy bogatą ofertę edukacyjną dla szkół, przedszkoli, dla ludzi starszych. Perełką jest właśnie nasze arboretum, Ogród Botaniczny w Karniszewicach. Można tam spotkać różne gatunki drzew, roślin z całego świata. Fenomenalnie wyglądają tam właśnie deglezje zielone, które są sprowadzone z Ameryki Północnej.
Drugim takim ciekawym miejscem jest właśnie Siecimińskie Rosiczki. Są to torfowiska przejściowe, bardzo nietypowe siedlisko, rzadkie. Można tam spotkać ciekawe gatunki, zobaczyć, jakie formy roślinności można, mogą się dostosować do danego siedliska.
Na terenie nadleśnictwa znajduje się także wiata oraz salka edukacyjna. Prowadzone są także leśne imprezy, na przykład Co huczy w lesie.
Wszyscy uczestnicy mogli zobaczyć z bliska prawdziwe sowy, zapoznać się ich zwyczajami, jakie one mają problemy u nas w kraju i co się wiąże z ich ochroną. Byliśmy tutaj też właśnie na spacerze po okolicznych lasach, nasłuchiwaliśmy, czy występują u nas sowy.
Nowatorskie podejście do lasu wokół miast zakłada także inne, nowocześniejsze formy gospodarowania.
Wokół Koszalina mamy o tyle dużo szczęścia, że mamy żyzne siedliska, takie siedliska liściaste, jest tutaj dobra gleba, mamy tutaj te warunki, że możemy tu hodować lasy liściaste. Tam, gdzie leśnicy mogą jakby sadzić te drzewa liściaste, czy wybierać tą dłuższą drogę, żeby ten krajobraz nie zmieniał się właśnie w taki nagły sposób, żeby nie powstawały te zręby, wybieramy tą drogę. W tych wytycznych między innymi właśnie jest to zawarte, żeby prowadzić gospodarkę leśną, żeby nie była ona związana z taką dynamiczną przemianą krajobrazową, żeby wprowadzać gatunki miododajne. Wiemy na pewno, że gatunki liściaste są tymi gatunkami bardziej trwałymi.
Idealnym przykładem lasu liściastego jest piękne odnowienie bukowe znajdujące się w podkoszalińskim lesie.
Za mną mamy przykład odnowienia naturalnego buka, które zostało zainicjowane przez nas, przez leśników. W odpowiednim momencie przerzedziliśmy partię drzewostanu po to, aby doprowadzić odpowiednią ilość światła do dna lasu. Odpowiednie napowietrzenie gleby doprowadziło do tego, że pięknie nam się odnowił tutaj buk. I staramy się prowadzić tak gospodarkę leśną w drzewostanach bukowych, żeby jak najwięcej uzyskiwać odnowień naturalnych.
Inicjowanie odnowień naturalnych jest jednym z elementów realizacji praktycznej właśnie wytycznych dotyczących gospodarowania w drzewostanach wokół miast, więc ten przykład, który mamy, będzie stałym elementem promowania tej półnaturalnej hodowli lasu, jaką leśnicy starają się wokół miast bardzo mocno propagować.
I jeśli czasami irytują nas prace w lesie, nie rozumiemy, czemu wycinane są stare drzewa i na czym polegają zabiegi gospodarcze i pielęgnacyjne, to jednak warto po prostu zaufać leśnikom.
Za nami stoi naprawdę też długie lata nauk leśnych i doświadczenia no już ponad, no już prawie stu lat, czyli kilku generacji leśników. I tam, gdzie możemy, będziemy jakby dostosowywać te możliwości do sytuacji, jaką mamy w danym nadleśnictwie, w danym terenie, uwzględniając właśnie ten głos społeczeństwa, który jest dla nas niezwykle ważny.
W sobotę dwudziestego czwartego czerwca odbyły się Dni Barda dwa tysiące dwudziestego trzeciego, połączone ze Świętem Piernika. Impreza zaczęła się na rynku, skąd parada piernikowa przeszła ulicami urokliwego miasteczka na stadion.
Na stadionie na wszystkich czekało wiele atrakcji, między innymi koncerty oraz rozmaite konkursy.
Cieszymy się niezmiernie, że po raz trzeci już rzeczywiście święto piernika gości w Bardzie i to są też Dni Barda. To dla nas wielka, wielka promocja, bo Bardo słynie z pierników i prawdopodobnie, bo tak mogę tylko określić, bardzkie pierniki są najstarszymi piernikami w Polsce.
Chciałabym powiedzieć, że wróciliśmy do takiej starej tradycji. Tutaj kiedyś przed wojną było siedem piernikarni piernika i piernikarze tego miasta ubierali domek w pierniki, a dzieci przebrane za Jasia i za Małgosię wędrowały przez miasteczko i na koniec oczywiście zabierały ze sobą te łakocie. Dlatego też pojawiła się taka inicjatywa i trzeci rok z rzędu robimy paradę piernikową z chatką z piernika i bardzo cieszymy się, że tradycja wróciła do miasteczka. Jesteśmy przede wszystkim ręczną manufakturą, domowe produkty mamy i też jesteśmy żywą polską tradycją. Wszystko, co u nas Państwo możecie dotknąć, zobaczyć, to jest wykonane ręcznie i przez polskich producentów.
Cały dom to piernik słodki, tu bakalie, z lukru schodki, czy ktoś mieszka w owym cieście?
Wielu gości do nas zawitało. Oj, dzieciaki, będzie się działo!
Dzisiaj podczas tego święta to przegląd tutaj breakdance, to również wspaniałe występy zespołów wraz z liderem Wydrą, ale również o godzinie dziewiętnastej w Bazylice Bardzkiej odbywa się koncert zespołu Śląsk. Także tutaj dla każdego coś się znajdzie.
A pogoda sprzyja, mamy początek, to jeszcze ludzi na pewno będzie więcej później, więc no niech bardzo się bawi, bo to jest czas taki ich święta i my z satysfakcją będziemy też w tym świętowaniu uczestniczyć.
Wielkie brawa dla Kasi.
Tymczasem żegnam, panie dziennikarzu, i niech pan nie zapomni przesłać stu egzemplarzy gazety z wywiadem. Podaruję panu zdjęcie z autografem.
Każde z nas swoje ścieżki ma, wydeptane i sprawdzone od lat. Ty Raz jestem tu. Co ma być, to będzie. Bardzo, gdy zabraknie tchu. Było nasze w każdym z nas inna krew, ale jeden przyświecał nam cel. Za kilka lat mieć u stóp cały świat, wszystkiego w bród.
Zachęcamy i zapraszamy wszystkich turystów i wszystkich mieszkańców okolicznych miejscowości, ale również z kraju i zagranicy do naszego miasta Barda, Miasta Cudów, bo to nie tylko pierniki, ale wiele, wiele innych atrakcji, które mamy dla turystów, zarówno rowery, piesze wycieczki i również pontony. I w Bardzie niebawem otworzy się chyba pierwsze w Polsce takie duże centrum turystyki rowerowej, włącznie z hotelem dla rowerzystów, wspaniałym placem zabaw dla dzieciaków i Bardzkim Parkiem Umiejętności Rowerowych.
Miasto Bardo znakomicie się rozwija, jak buduje swoją tożsamość, to dzisiaj jest zauważalne i te trasy rowerowe górskie, tak zwane single tracki, no i chociażby to święto piernika, to też jest budowanie jasnego, czytelnego wizerunku, nawiązanie do historii i to jest niezwykle ważne. I widzę, że tu samorząd, burmistrz świetnie sobie z tym radzą i, i, i podziwiam i gratuluję im takiego rozwoju.
Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam.
Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, tysiące tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, tysiące twarzy, setki miraży.
Organizatorami wydarzenia byli Gmina Bardo, Centrum Kultury i Biblioteka w Bardzie i Zespół Szkolno-Przedszkolny imienia Komisji Edukacji Narodowej w Bardzie. Partnerzy: Bardzkie Pierniki Magdalena Topolanek, B W A Breakers, O S P Przyłęk Dzbanów Brzeźnica, Komenda Powiatowa Policji w Ząbkowicach Śląskich oraz Młodzieżowy Klub Sportowy Red Dragon. Sponsorzy to Bank Spółdzielczy w Ząbkowicach Śląskich, Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna Invest Park, Kopalnia Magnezytu Grochów i Kopalnia Surowców Skalnych Bartnica.
Vectra pełna rozrywki, pełna akcji, emocji i humoru z H B O Max i Eleven Sports w pakiecie z internetem za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Zamów pod sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden lub na vectra kropka p l.